Kurwa.
Ciemny jebany.
Problemy Najmana.
Kurwa, nadzieję, że ci kurwa w piekle będą gwałcić, rozumiesz to? O kurwa w realu, cię stary pierdolnie, no nie to mam nadzieję, że ci kurwa w piekle tak będą napierdalać, śmieciu jebany, jak ci zabiję, kurwa, potnę cię, rozumiesz to? Poderżnę ci kurwa gardło i będę ci patrzył w oczy, jak się wykrwawisz powoli.
Myślę, że masz problemy z agresją.
Pizda jebana. Ale było słychać, jak pierdolnął o ziemię. <laughs> Nie no, chyba powtórka leci jakaś, bo to śmiesznie wygląda.
Easy jest. S! S! Jedno! Tak jest!
Nie! To jest w końcu! Jest!
Ale to mnie nie dziwi jakoś.
Kurwa, ja sobie kabel poprawiam, a ty mnie palisz. Ciekawe, czy mnie nadgonisz. Raczej ta, bo to za szybkie nie jest. Ale...
No. Obudziłem się w swoim penthouse'ie.
<laughs> Kurwa. Ta też tam. Nie, się przestraszyłem, bo ziomek miał nick Bu. Dostał co?
No to bez jebał.
Co?
<laughs> Jeszcze straszyłem się, bo ziomek mi miał nick był.
<laughs> Naprawdę.
Chciałbym iść spać.
Ja idę srać. I się...
<laughs> Obudził się w tobie poeta.
Dawid, Dawid, ty chuju.
Naprawdę to poetycko zabrzmiało. Tak zrobić, ja idę srać. Jaki zmarnował. Słuchaj. John Morgan.
Dobra.
O kurwa.
<laughs>
Jest coś najgorsze.
Przyszedłem, skurwysyn. Źle obliczyłem. <laughs>
Jest trochę krzywo, a chuj.
Kurwa, no. A, bo ja znowu... <laughs> To czekaj, to teraz chyba telefon. Pomachał mi. Chodź, uciekaj.
Czekaj.
Sorry, gdzie ja jestem?
Widzę.
Aha, im to nie pasuje. Cwel, cwel! Nie mam jak ocucić cwela. Kończyłem go. Widziałeś?
Aha, niestety. A. Patrz, muszę zrobić, zrobimy challenge, nie?
Mhm.
Śmieszny filmik, ale będziesz musiał słuchawki zdjąć na chwilę, ok?
No, no.
Weź tak zrób, nie? I tak zrób. I zdejmij słuchawki.
<laughs> Skurwysynie, no. Zdjąłem. <laughs> Nie no kurwa. Nie no, ty jesteś szmatą, <laughs> naprawdę.
<laughs> Nie spodziewałeś się takiego obrotu sytuacji.
Nie spodziewałem się, że naprawdę twoja stara tak się puszcza.
<laughs> No co, oko za oko, ząb za ząb.
To teraz ja cię mam wyjebać granata i mnie tepnij, kurwa, człowieku. Hello, man, what's up? You wanna be a friend? You know this game called Pająk.
No, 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 nie wiem.
<laughs> Kurwa, no nie.
Tak?
Mordo! Dzwony biją na okrągło, wjeżdżam na rondo. Wyjebał banie i kończymy balet.
Tak, jak wyjdzie z grupy, to zauważę.
<laughs>
Niestety skazałeś mnie na przegraną, wiesz o tym.
Przecież nie wyszli, przecież jestem dalej w grupie. A im 30 sekund, to...
Murzyn jest leaving your group in 30 sekund.
<laughs> A nie, no bo to klik.
Co ty gadasz? Ale ammo nie mam, tylko trzy pociski. Dypę, co ty robisz?
Sekson.
Ej?
Pizdę sklej.
<laughs> No chodź. Idziesz tu? Będziesz...
Dobra, przyjdę pod warunkiem, że nie będę musiał ściągać słuchawek.
<laughs> No dobra. <laughs> To chodź. <laughs> I stój tu, <laughs> tylko nie ruszaj klawiaturą, okej? Ej, masz może mordo, wiesz, ten ziółkora jaranie, staw?
Proszę przestań, jeszcze jeden żart o jaraniu i moja przypona nie wytrzyma tego.
<laughs> Bo ja też. Jestem zabawny, wiem. A wiesz, kto nie jest zabawny? Na pewno nie ja. <laughs> Kurwa.
Ty Turki, shut up.
No Turkish man.
Dobra, idź, brudasie, dirty. You dirty.
No Turkish.
Where are you from?
Egypt man.
Matka Egypt. No to kurwa, what are you doing in Europa servers, man? Get the fuck out of Africa.
No, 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 no. I'm not from Africa. I'm not from. I'm from north of Africa, man.
It's Africa still, man.
Ja
I'm not nigger, man.
But you Africa, man.
typu.
Oh my God, you're wrong.
You are not from Europe, man.
You are from Orib?
Can you stop talking, please?
Are you from Orib?
Jakie Ori, man? Shut up, fucking dirty.
Man, I can't hear shit. Can you stop talking? It's two. Ramp two.
Troyer. <laughs> I'm from Poland.
Kurwa, kurwa team.
I love my country. You don't love your country.
No, I don't lose my country.
My country is the best.
No, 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 my country is the best. I have water. I have Nile.
You don't have water in Africa. <laughs>
No, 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 no. Dirty for Nile.
No water.
I think you are too bad in geography.
What?
I think you.
Palace rush and ramp.
To jest tragedia ci ludzie w tym CS-ie. No chłop nie ma zbindowanego shifta i jak chce chodzić cicho, to kuca.
Ja to nie robisz. Ty będę mógł zagrać na tym koncie?
Co?
No ja też chcę zagrać raz na tym koncie.
O, skosuga.
No nie no.
A!
Nie, no co ty robisz?
<laughs> No to co można powiedzieć asystentowi Google? Jak się nazywam?
Nazywasz się Garbaty?
Nie wiedziałem, że to czyta.
<laughs> Chodź tu kurwa, czy to jadę. <laughs> Nie wiem. Chodź tu.
Nice.
Ty no! Kurwa!
Gdzie?
Aparty! Nie wiem, Szlips, ty do bana jesteś! W ogóle nie ma.
A, zabieg humorystyczny. Rozumiem. Też jestem CEO humoru.
Ty to wiedziałeś, czy co?
Ty kurwo. Herbata.
Halo?
Generale, twój mikrofon. Słychać cię głośno i wyraźnie.
Przestańcie tą karuzelę śmiechu, proszę. To co, teraz nasza szkoła leci.
To co, gramy w ligę.
To co gra?
Co? Nie, co ty mówisz? Co ty mówisz?
Kurwa, ostatnia osoba, którą bym pomyślał, że tak by powiedziała, to jesteś ty, Szlips.
Ale...
Pokrywało się ładnie.
O, niewygodnie, bo mi się niewygodnie, bo mam jeden monitor, wiesz, i tak muszę mieć, a mi tak wygodniej, a tobie niewygodniej. O, jestem leniwym kutasem, mi tak wygodniej i chuj. Mogę sobie siedzieć na różnym dildo i mi tak, bo mi tak wygodniej. A ty coś pierdolisz jeszcze.
Przyznam się. Dzięki za powtórkę. Ja idę, siema.
Powiedziałem mogę.
Się w mordę. Tobie.
Tatuś. Daddy. Tak, jak anime. Nie no, fuj, jakie anime. Ty oglądasz.
Ty oglądasz anime.
To prawda.
Dobra.
<laughs> Na razie nie ma budżetu.
Dobra, widzowie, śmigło.
Śmigło.
Też miałem kiedyś takie krzesło, ale się rozjebało.
Śmiałbym się, jakbym stary
I teraz powinien stary wejść z piłką, jak w tym filmie. Kurna, teraz!
No, zbyt ciężkie krzesło do tego.
Siema, widzowie.
Mrówkojad, mrówkojad teraz. Szybka akcja, mrówkojad.
Mrówkojad.
Szybkę.
Zmiana kontentu, bo widzowie wychodzą. 2000 tylko zostało.
Jaki ty masz kurwa kabel do tego? Do tej... A, bo ty z telefonu, okej.
No mrówkojada będzie robił. On jest głupi, kurwa. A, dobra, bo on się przygotowuje. Nie. On robi... No kurwa głupek. On robi na odwrót tego mrówkojada. No idiota. Idiota. Nie widzimy teraz mrówkojada.
Ninja pod koniec.
Dobra, jeszcze
Zadyma, widzowie!
Obroniliśmy cię od hejtera, bo pierdolił, że mrówkojad źle wykonany.
No był na początku na odwrót, jeszcze co to za idiota robi tego mrówkojada.
Ale później zamknął już pizdę.
Uciszony hejter.
Jabłecznik taki kurwa.
Tak! Tak! Tak!
No, to coś wygrałeś. Gratuluję,
Czarnuchu.
Ale ja mam...
Ty kurwa.
A możesz. Kurwa, ciemno, ale zapierdalasz.
I co, on to wszystko rozumie?
No. Jakiś world record.
Co jest? Jo.
O, musiałem napisać z góry dzięki, thanks from Mountain, żeby mi odpisał. No piszę mu serduszko. Ja idziecie to kumple.